Ech, kiedy nasz tata wróci?
Stary... Znaczy... O, ja nie mogę! Czekaj, pójdę na chwilę do toalety.
Dzień dobry, wróciliśmy. Ej, musisz tak bekać! Ja tak nie bekam, to ty teraz nie kłam. No co na mnie zwalasz?
Och.
Mały, mógłbyś się...
Przepraszam, to po ojcu!
Aha.
Chcia... Dzień dobry, cwaniak! Już jestem!
Stary grzybie!
Cześć, panna Felgo! Po, po, pogodzimy się, no, moja panna Felga. Już się tak dawno nie widziałem, tylu miesięcy, czy tam tygodni, nie wiem.
Drrrr. Kurde, kto tak głośno dzwoni? Jest kartka! Jeden raz! Zatłukę. Shingo Gilla, co ty tu robisz? No siema! Wiesz, że przyszedłem do was? No bo widzę, ślepa nie jestem. Gdzie stary grzyb? Nie interesuj się, bo kici kici dostaniesz. Czemu jesteś dla mnie niemiła? Nie interesuj się!
Co tam? Szo, nie pamiętam, znowu ty!
A dlaczego? A dlaczego ty tutaj przychodzisz? Ech, zakochałem się w tobie, panu Felgo.
Co? Co ty gadasz? Zakochałeś się w mojej żonie? To jest moja żona!
Panu Felgo, a pamiętasz jak, jak przyszedłem do ciebie o północy i co mi, co mi proponowałaś? Kłamczucho jedna?
Kłam! Masz z plaskacza.
Zaraz, zaraz!
Zaraz, zaraz. Zaraz, zaraz, na co go namawiałaś?
Eee, no to, ej, mama, co jest grane? Ja się już zaczynam martwić.
No bo twoja mama na to pnęła dwa syna, teraz nie chcę powiedzieć.
Pif paf!
Eee,
Pif paf! Pif paf paf, pif paf paf, pif paf, pif paf, pif paf paf.
zatłukę! Ach, znowu ty, Pif-Pafie. O, pan Pif-Paf, dzień dobry.
Pif paf!
Pan Pif-Paf? Dzień dobry, y, szeryfie miasta. Pif-Paf, cześć, cześć, cześć. Cześć, pan Felgo. Cześć ty. O, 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 o.
Pif paf!
O, ojeju.
Pif paf! Pif paf!
Ta, Pif-Paf rybka.
Chodź tu! To jest stary grzyb!
Cześć! Cześć, jak cię długo nie widziałem!
Słyszałem, że byłeś policji, bo się dziwnie zachowywałeś w domu.
No wiesz, tak już było. A wiesz co?
Zabiję!
Hmm. Co tak? Co taka panna Felga ten...
<laughs>
Co tak się śmiejesz?
Drrrr.
O nie! Jedziemy? Jedziemy.
Jedziemy! Cza-
Trak, trak odpalaj, musimy y, łapać Shina. Shina, no nie gadaj. Nie.
Pamiętam, jak cię tego nauczyłem, cwaniak. <laughs>
Ale jak go nauczył? A w sumie nasz...
No ja go tak nie nauczyłem go ten, nieczulnego bąka, który strzela jak rakieta, ale się go jeszcze
Drrrr.
Mamy cię!
Zostawcie mnie! Zostawcie mnie!
Zatłucę go, paralizator!
Trak! Trak! Bzz, a!
Dobra, wiezie, wieziemy go.
Trak, podjeżdżaj tu! Okej. Kurde, zostawcie mnie! A!
No teraz to Shin będzie za karę. Teraz to Shin będzie. <laughs>
Drrrring. O to! Au! A! Policja! Dlaczego, co, trak, co ty tu robisz w naszych drzwiach?
Eee, sorry, musiałem przejechać przez wasz salon. <laughs>
Okej. Tylko ostrożnie, tylko...
Fu, jakie ma pazury.
Fuj.